Jan, mam dla ciebie radę. Jaką? Uważaj na plecy, bo zaraz cię wyprzedzę. Właśnie, Empersis. Ach, mapping zobaczę. Co? Carski nie nagrywa? O kurde. Ach, i nikt nie przeszkadza. Chodź, bo Empersis cię potrzebuje.
Nein, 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 nein!
Czas na zmiany.
Ach, Emper, ten koronawirus to masakra, co nie?
No, ludzie chorowali na różne choroby. Dżuma, hiszpanka i te podobne. O, ale jest jeszcze jedna.
Jaka? Nie. Uciekać. Uciekać od tego zwyrola.
Hey, what happened?
Oddawaj ziemię, ukraiński psie. Ej, a wódkę to kto zabierze? Białoruś, pomocy!